Tańce Fall Guys.
Ijo.
Holy moly, panie Filip.
Mocne, nie?
Oj.
Jo, je.
Na B czysto jak coś, chłopacy.
O kurwa.
Co się dzieje? Co się dzieje? Turbulencje.
Kto zrobił taki przester zajebisty?
Halo? Jaki przester?
Mogę, kurwa, bejterze jebany.
Wychyl głowę.
Ty to kuloodporna opona.
To z wojskowego auta akurat.
Jeszcze w środek bramki. Kurwa cztery zero, czemu oni się nie poddadzą? Pierdolone szmaty. To pewnie napluj mi jeszcze na starą. Ty kurwo jeba.
Jo, winogreno wziął, kurwa,
Z... <laughs> Winogreno. Dwa paralityki.
O co ci chodzi?
Z nich, z nich.
O, to też, to jest dobre pytanie.
Z nich, z nich, bo...
Oj!
Eee, mordo, nie szalej se kurwa, kla. A z nich, z nich, nie? Jak coś.
Ale ta dziwka zaczęła intować.
Siema. Siema, gram z autystą. <laughs>
Bardzo.
Co za debil! Autyzm, autyzm! Autyzm alert!
This application failed to start because...
<laughs> Because you are stupid.
O kurwa. Ładuję.
No oj kurde, dobre, dobre, tylko ja nie mam boosta. Wejdzie to.
Ty.
<laughs> Wow, wow, wow. Nagrać to?
O kurde. O, <laughs> skraszowało mi grę. Halo.
Bo to będzie jakaś... Ojej, hady, ojej, hady.
Patrz to, dla ciebie.
Ha, dla mnie. Dzięki.
No.
Dla ciebie, Arek, z dedykacją. <laughs>
Uderz w to. O, moja, moja, zostaw, zostaw, zostaw!
Nie!
<laughs>
<laughs>
Jacek, Jacek, masz to?
Ja powiem. No klepet, klepet, jak to się mówi.
Robię.
To niezły klip. Taki klip to chyba na ten.
Dalej Favor proszę.
Na zrzutka kropka p l.
<laughs>
Dobra, to spróbuję mówić bardzo wyraźnie teraz, ale nie wiem, się czuję jak jakiś... Już przestałem w sumie.
Jak? Jak?
<laughs>
Pewnie, Filip, nie ma sprawy.
Nie no, czemu mi się ma...
No pewnie!
Zajebiście, dawaj hady do prawy.
Super Harry
No do lewy, dobrze i pusta, pusta, zajebiście.
Strzelaj, kurwa, strzel to, Bardaszańcu. No strzelaj!
Przypierdol to. O kur...
Jasny chuj!
No sobie jeszcze chłop jedzie.
Co się dzieje?
What?
Co?
What?
O.
Podaj, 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 do przodu, do...
Ale Mastiff League!
Hey, Sage, I got something for you.
What?
Wow. Jak to przegrasz, to masz opie ten dwa I Q.
Nie defuję. Sprawdził cię, widział cię. Łopie!
Co? Stuwa mniej! Kurwa!
A po co?
Bo taka małpa ze mnie. Z dużym czołem. Inne małpy mają dupy na wierzchu, ja mam duże czoło, wiesz.
<laughs> To masz dupę z przodu.
Ja mam dupę z przodu.
<laughs>
Mi się pojebało.
Uh, one minute it's close. The one kill is close, please you come.
Um, Turk, turk, a turk, turk, a turk, tu, tu, da, da, da.
Alright?
Turu, turu, tu, turu, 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 tu, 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 ta, na, na.
One minute.
Omera. Aburi, ari.
No.
Oj, zasłoniłeś się.
Co? Co ci się dzieje? O, śmieciu, oddaj.
O, tu jest kurwa. A, pomogę ci.
Aha, najlepiej mi.
O.
Pomogę ci!
Co zrobił?
Nie mogę.
Stanąłem obok.
Daj. Normalnie, nie? E, pomóż, pomóż. Co? Nie!
No i przepraszam.
No nie?
Nauczy się.
<laughs>